Przed nami kolejne spotkanie z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną, a dziś naszym gościem jej prezes, profesor Rafał Żelazny. Witamy.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Nie tak dawno Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna została członkiem międzynarodowego stowarzyszenia, które właśnie grupuje specjalne strefy ekonomiczne czy wolne strefy ekonomiczne. Co to daje strefie?
Tak, dokładnie podczas naszego wydarzenia, konferencji w gmachu Muzeum Śląskiego podpisaliśmy z przewodniczącym Światowej Federacji Wolnych Stref Ekonomicznych, w skrócie FEMOZA, porozumienie o współpracy. To porozumienie, które pozwala z jednej strony oczywiście korzystać nam z kontaktów, które Światowa Federacja posiada, z drugiej strony oczywiście, powiedzmy też wprost, Światowa Federacja chciała zobaczyć, chciała być bliżej naszych osiągnięć, naszych doświadczeń, o czym rozmawialiśmy właśnie podczas, podczas tej konferencji.
No bo nie zapominajmy, no, Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna jest w gruncie rzeczy najlepsza w Europie, druga, czasami trzecia na świecie.
To prawda, natomiast no, wymiana doświadczeń, nazwijmy to także pewien networking międzystrefowy, dostęp do pewnej dawki, nazwijmy to w skrócie, światowej wiedzy, którą federacja posiada, bo będąc organizacją zrzeszającą wolne strefy gospodarcze, ekonomiczne, no jest to dla nas na pewno sprawa prestiżowa, żeby z taką federacją współpracować.
Panie prezesie, od dawna nie mieliśmy, mam nadzieję, że pan się ze mną nie zgodzi, ale od dawna nie mieliśmy dużych inwestycji w Katowickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. Czy może to porozumienie ewentualnie coś nam da w tej materii? Bo mamy oczywiście program Polska Strefa Inwestycji, mamy wielu małych, średnich, którzy inwestują. Wartościowo czy liczbowo to wszystko wygląda całkiem nieźle, ale dawno nie było jakiegoś takiego dużego inwestora, który by pociągnął za sobą innych. Ostatni duży inwestor to była firma koreańska, która postanowiła rozwijać w Katowickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej produkcję ogniw do samochodów elektrycznych.
W części się z panem redaktorem zgodzę, w części nie. Zacznę od słowa, od przymiotnika duża inwestycja. Tak? Jeżeli popatrzymy na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, no to chociażby inwestycja włoskiej firmy Brembo jest jedną z potężniejszych. To jest wartość około czterystu pięćdziesięciu milionów złotych.
Ale to jest inwestycja, w której Brembo jakby powiększa swój stan posiadania, ponieważ istnieje w strefie już od wielu, wielu lat.
Jak najbardziej. Jak najbardziej. Przy czym tutaj właśnie ta druga część mojej wypowiedzi. Zgadzam się z panem redaktorem w tym, że um, Czekamy, poszukujemy. Jesteśmy także po pewnych rozmowach, które no, mam nadzieję zakończą się czymś, co nazwalibyśmy no, inwestycją greenfieldową o dużym, o dużym potencjale, zarówno wartościowym, jak i oczywiście liczbie miejsc pracy. No i oczywiście tutaj te rozmowy, szczególnie w kontekście także otoczenia zewnętrznego, nie są łatwe, no bo wszyscy wiemy, że pewne elementy, nazwijmy to, niepewności gospodarczej nie ułatwiają dużych inwestycji. Więc podsumowując, jeśli mówimy o tak zwanych inwestycjach dużych, greenfieldowych, idących w setki milionów euro, pewna zgoda z panem redaktorem, ale nie pełna, no bo mamy także dużą inwestycję chociażby w województwie opolskim firmy Ekookna, także nie mówiłbym, że nie mamy dużych inwestycji, ale faktycznie może nie mamy takich przez ostatnie dwa trzy lata inwestycji o charakterze przełomowym.
Wydaje się, że taką no jakby aktualnie realizowaną przełomową, wielką inwestycją może być samochód Izera, no ale tu już mamy opóźnienia właściwie liczone w latach.
Ponownie pozwolę sobie powiedzieć już to, o czym kiedyś wspomniałem, no, że za projekt Izera obecnie odpowiada um, spółka Electromobility Poland i jej właściciel, czyli Ministerstwo Aktywów Państwowych. W tym sensie Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna oczywiście kibicuje temu projektowi, bo mieliśmy pewien udział w jego przygotowaniu, ale no nie mamy wpływu na to, co dzieje się z nim teraz. Jak pan redaktor wspomniał, opóźnienie projektu oczywiście jest, natomiast no, decyzje ostateczne, jak rozumiem, na dzisiaj jeszcze nie zostały podjęte, czy projekt będzie realizowany, czy też nie, bo to decyzja właściciela.
I tym stwierdzeniem zakończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Państwa i moim gościem był profesor Rafał Żelazny, prezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
Radio Katowice.